Siemanko, z tej strony The Noktees, a to jest po raz kolejny Trzy Szybkie Gry. A jak będziecie chcieli kolejny odcinek z Trzy Szybkich Gier, nie będę wam spoilerował, co dzisiaj zobaczycie, bo będzie ciekawie. Jak chcecie kolejny odcinek z Trzy Szybkich Gier, dwadzieścia łapek w górę i dostaniecie cztery szybkie gry, plus coś jeszcze dostaniecie. Zapraszam do oglądania. To jest replay. I to, to jest ogólnie dosyć świeża gra, jednak, znaczy dużo to już nagrało wcześniej, a jako że ja to ja, to dopiero teraz tę tematykę ruszamy. Trzy szybkie gry to myślę, że to jest idealne miejsce, żeby taką grę ruszyć. Zobaczę jeszcze, czy wszystko jest git. Wszystko jest w najmniejszym porządku. Dobra, czyli tak, zaczynamy. Jesteśmy sobie ludkiem. W tej grze będziemy słyszeć różne dźwięki. I mam nadzieję, że pewnego dźwięku, który jest wokół mnie, który prawdopodobnie zaraz będzie, nie usłyszycie. Yy, to jest moje drugie podejście w ogóle do tej gry, bo przed chwilą zaczęło mi wszystko z dupy lagować i musiałem odświeżyć laptopa. Nie nagrywałem miesiąc, więc być może po prostu to jest moja niekompetencja. I dobra. Czyli yy, no tutaj się nie dzieje, jest ten ptak i możemy lecieć normalnie, spo-, spokojnie. To jest jakaś typiara i się coś walnęło. Mamy tak, We, We Robot. Nie wiem, czy to miał być We, czy to miał być jakiś, jakiś skrót od W E, W E, ale nie wiem tam jaki może skrót od W E. Buckshot w ogóle roulette chciałem ruszyć, ale mam problem taki, że nie ruszę Buckshot, Buckshot Roulette, ponieważ no obecnie to może być problematyczne, ponieważ y, jak wcześniej jak próbuję odświeżyć Buckshot Roulette, to po prostu mi nie działa, więc to będzie tylko problem. Co to było? To była chyba książka, która spadła. Prawdopodobnie. I mamy typa. Przecież w tej pierwszej próbie dużo nie zrobiłem. Teraz spróbuję trochę zespeedrunować tą grę, myślę, bo już chyba fajnie by było zespeedrunować. Nie wiem, co jest dalej kompletnie. Ja tutaj chyba zakończyłem grę w ogóle. Gdzieś wcześniej skończyłem nawet. Ej, muzyka się trochę zmieniła. Taka bardziej mroczniejsza się zrobiła chyba. Dobra. Tu potrzebujemy osiem coinów, żeby dojść. No i zaczęło się szczekanie, więc yy, sorry za te dźwięki, jak słyszycie coś. Mam nadzieję, że nie słyszycie. Ale wnerwia mnie już. Jak ja mam tam dojść? To jest ten domek obok? Tak, to był ten domek obok. Czyli tu...
A. I to jest ten moment, w którym ta gra może dopiero zaczyna się horrorem. Dobra, okej, spróbujmy. Czekajcie, czy ja tu wszedłem? Tam nie możemy wejść. Dlaczego? Ten ptak, on od początku wydaje mi się podejrzany. On musi mieć na konto coś, gdzie będzie miał dużą rolę. Na sto procent tak będzie, widzowie. Okej. No ta ręka była bardzo ciekawa. Czy tam ta ściana była taka niebieska? Chyba, dobra, chyba tak, to już... Czy my idziemy się czy my się teraz cofamy? Co to było? O, Coca-Cola. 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 No to... Ciekawie się bawi w tej gry. Zaczynamy grę od początku. To my nawet nie możemy... Co to było? Okej. Słyszycie to? Eee, halo? Ej, gościu. To na pewno ten adres to... Kolego? Tam weszliśmy w ogóle? A, my to nie możemy wejść. My ogólnie nie możemy tam wejść. E, okej. Idziemy teraz gdzieś? Ale nie mam pojęcia gdzie. Ale mnie ucho swędzi, muszę się podrapać. Nie no, ten ptak, ja nie wiem, co on robi na łóżku. On nie jest żywy, to jest chyba zabawka, ale...
I w tym momencie to się chyba wydarzyło naprawdę. Zabiliśmy. Ej, czy to jest w naszej chacie chyba? To, to jest w naszym domu. Bardzo mo- możliwe, że to jest w naszym domu. Teraz ta osoba jest u nas, na sto procent. To było u nas. Czyli to... To jest cały replay. sześć minut gameplayu. Hen Gigens stworzył ten piękny replay. Znaczy ten, tą grę, ten horror, który jest, nazywa Replay. A to był pierwszy horror, to był pierwszy gameplay w tej grze, odcinku. Fajna gra, tylko krótka. To chyba jest w ogóle demo. Ty, ale co jest, jaki to klimat da. Zatem <laughs> kolejną gierką po te trzy szybkie gry musi być świetna gra o nazwie The V H S Paradise, czyli będziemy sprzedawać... E, o Jezu, to już się zaczyna, dobra. Będziemy sprzedawać prawdopodobnie ta kaset to się nazywało chyba. Tu nie, nie chcę do piwnicy schodzić na razie. Ale tak, będziemy prawdopodobnie sprzedawać kasety. To jest gra, no trochę tej gry, tej gry łącznie szukałem. I ciężko jest znaleźć dobrą grę. Dlatego kasety, wydaje mi się, ej, bo nie przeczytałem. Remember to start finish your computer the, if you move your watch when, when you finish your work. By the way, I hear the rate of this is a lot in the city, much more at night time. Pay attention to which the... Mhm. Ci... Aha, czekajcie, czyli... By the way... Okej, okay, czyli pracujemy po prostu w... że sprzedajemy... Sprzedajemy kasety. Tak, czyli sprzedajemy kasety. Co może pójść nie tak w sprzedawanie kaset takiej pięknej pracy? Start to finish, play S to answer yes. No oczywiście, że tak. Także, co może pójść źle w sprzedawaniu kaset? Co może pójść źle w sprzedawaniu... O, jest pierwsza klientka, także będzie grubo. Nie zobacz twarz, koleżanko.
Cześć! To chcę ten film. Czy mogę ten film na dwa dni? Ile muszę zapłacić? To będą trzy dolary. Ty, ty chyba lubisz ten film. Jest jednym z moich ulubionych. Okej, dziękuję. Czekaj, I don't have time to chat. Nie mam czasu gadać. Ulica jest bardzo niebezpieczna dzisiaj. Cześć. Elo. Zobaczymy, jak to są w ogóle kasety, bo bardzo ciekawe, cie-, ciekawe te rzeczy kupują klienci z tego, co zobaczyłem. O, jest taki gościu i co on takiego lubi? Jeszcze sprint, to, to już mi się nie podoba. Ale dobra. Nie będę tutaj oceniał po... Ej, mordo! Czy on uciekł z moim filmem? Nie, ej, dobra, on uciekł. Ci nie pozwolę uciec, okej? On uciekł z moim filmem. Jest jakiś... Babcia, to jest... Cześć. To jest jakaś babcia, okej. Czyli ona pewnie jakiś roman... Jakiś turecki... To jest dziadek, czy... Cześć, chłopcze. Czy masz może film Dan? Obecnie? Cześć. Ten film jest w kinach, a nie w kaset store. Czy jak się mówi na sklepy z kasetami? Kasetarię? <laughs> Kasetarię? Nie wiem. Okej, nie lubię kin. Poczekam na, na to, na tą książkę, na tą kasetę. Na książkę, co ja gadam w ogóle? Przyjdę w najbliższym tygodniu. A, niech przyjdzie w najbliższym tygodniu. Rozumiem, dzięki, dziękuję bardzo. Elo. Dziękuję bardzo. To jest bardzo niesamowite przeżycie, ale ta kamera, nie wydaje mi się, żeby ona działała. Te, te kamery zazwyczaj tutaj nie działają. A jako że to są bardzo biedne, biedne sklepy, no jest jakaś kolejna typiara. I ona, wydaje mi się, że to już takie romanse wejdą, romansiwa. Niezłą kitę ma. To jest typiara, to musi być typiara. Prawda? E! Szmato! Wracaj! No przecież ja bym mógł spokojnie dorwać z moim sprintem. A co to za... A dobra, myślałem, że, że Joker jakiś, ale dobra. No już dwie osoby mi zwiały w ogóle, z... zwiały mimo mojego sklepu. A co to za Japończyk w ogóle? Zobaczcie na twarz. No z boku to wygląda w ogóle źle. Dobra. Co ty chcesz? Cześć. Chciałbym film na jeden dzień. Czy to będą dwa dolary? A, film za dwa dolary. Cześć, tak.
Czekaj. Jestem nowy. Czekaj, I'm new in the city, you know? Wiesz, jestem nowy w tym mieście. Też, no jest tam cię ciężko w tym mieście będzie ogólnie i tak, bądź ostrożny. Chcesz film na wakacje? Ja oglądam filmy z moim mężem. Wszystko może pójść, wszystko będzie dobre. O, okej, rozumiem. E, czekaj, idę na chwilę. Dobranoc. Muszę iść, dobranoc. Dobranoc. Good luck, szczęścia i... I, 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 i miłego tam. Miłego tam ogólnie. Teraz wracam do piwnicy, bo ona jest bardzo podejrzana. No tutaj jest kuchnia. Ogólnie to wszystko jest chyba git. Dobra, może lepiej, żebym poszedł, bo ktoś chyba mi... Ktoś mi... Ej, bo utknąłem w piwnicy. A nie, dobra. <laughs> Dobra, nieważne. Mordo. Czemu ty robisz... On zrobił zdjęcie, czy... Dobra, już idę, już idę, spokojnie. Dużo tych klientów dzisiaj. Niegrzeczny królik oraz sekso-, se-, seksowna przygoda. Czy rozumiesz, czy, czy, czy masz do sprzedania to? Czy, czy mogę to kupić? Myślę, że możesz kupić. To będą dwa-, dwadzieścia dolarów będzie. Tu są pieniądze. Jestem zaskoczony. Jesteś jedynym kaszelem, który nie patrzy, nie, nie pyta mnie o su-, moje sugestie oraz tego, co tam nie lubię. Kurde, mam teraz wybór. Będziemy tu chyba inne k-, te inne endingi. Dobra, trzy będzie chyba najbardziej niebezpieczne. Najbardziej bezpieczne. No i dobra, wy-, wyrzuciliśmy w k-, w tym momencie klienta. Ale on nie wygląda takiego, który by odpuścił. Czekaj, moja robota się skończyła. No i mogę, mogę wyjść. Dobra, robota się skończyła. Czyli czekajcie, czy musimy zadzwonić do tego Johna. Okej, dzwonimy. Jak mam to wziąć? Close the shop and watch the movie? Yes. To nie będzie miało raczej drugiego dna. Nie wydaje mi się przynajmniej, żeby ta historia, żeby ta gra miała...
Co za niesamowity film. I have an a, a seen a parallel ending. I want to recommend to me. Yes, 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 fajnie. I better go home. I'm tired of being home. Jestem zmęczony. Czyli jesteśmy zmęczeni i musimy iść do domu. Tu mam jakieś siedzenie, tu mam jakieś stanowisko nasze gamerskie. Dobra. Czy to nie jest nasz dom? My musimy po prostu pojechać chyba. Autem. Dokładnie, to nie był nasz dom. Ale to wyglądało bardzo przytulnie. Okej, czyli wracamy do domu. I... I coś nas blokuje. O tej godzinie to jest ciekawe bardzo, że coś blokuje nas w tej super grze. Czy to nie będzie miało drugiego dna, czy to jest po prostu ending? A, zrobiłem trzeci ending. Wróciłeś do domu bezpiecznie. Czyli pewnie gdybym mu odpowiedział inaczej, to endingi by się zmieniły. Nie chcę się zagłębiać w tą historię. Jak chcecie, to sobie obejście, link w opisie raczej będzie. Raczej. Bo ja zazwyczaj daję chyba linki w opisie do moich trzech gier. E, co to jest w ogóle? Dobra, to ending. To zobaczcie sobie po prostu i zróbcie inny ending. Ja zrobiłem najbezpieczniejszy ending, jaki mogłem. Wyprosiłem klienta i wróciłem do domu bezpiecznie. Kto ananasowe pod wodą ma dom? SpongeBob. Ale czy dzisiaj wróci bezpiecznie do domu? To przekonamy się już w tym odcinku, więc yy, zobaczymy. To ostatnia gra do tych trzech szybkich gier i jesteśmy dzisiaj u... w piwnicach yy, Krusty'ego, czyli to był chyba ten yy, krab. Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej, musimy iść na dół i, i poczytać. Poczytać. <laughs> Pogadać z krabem. Jestem już zmęczony, ja już nie myślę, okej? Cześć, krab. Nie, mamy złe wiadomości. Zgubiłem formułę w barze czekolady. I straciłem wszystko. Znajdź to dla mnie. Dobra, znajdziemy. Da- znajdziemy, znajdziemy dla pana kraba. Tu się da sprintować, to mi się nie podoba. Czyli to jest chyba niedobrze. Zgubił formułę w... w... Mogę przejść? Dzięki. A, czyli my musimy znaleźć czekoladę.
O, mamy mapę, okej. Czy my jesteśmy tutaj, czy lecimy prosto, prosto i w lewo? Znikniecie? Bo ja tu muszę przejść. I teraz w lewo. I, i jest ta czekolada. <laughs> Jezus, tylko te dźwięki. No chyba nie. No przecież ja mam to wtedy przejść. Czy teraz nie przejdę? Kurde, mi to lata nad... Czy, czy jakbym, jakby zrobił speedrun? Czekajcie, dobra, czyli mam nadzieję, że ta mapa jest taka sama.
No! What have I done?
I patrzcie, teraz robimy speedrun. Mam nadzieję, że mapa jest taka sama. No zniknij. Nie, mapa nie jest taka sama. Czyli teraz tu, tu. Będę chodził z tym i nie przejdę tej gry, to trochę lipa. Wyglądała taka na prostszejszą. No nie, znowu w tym samym miejscu jest. Czyli na samym końcu mapy. Ale mnie boli teraz tam. No, no teraz, no to fajnie się rozegrała ta gra. Czekajcie, bo to jest tędy. I tutaj, ale czy ja dam radę przejść? No nie, no tam są te gusie. No to mnie raczej zabija. Czyli muszę znaleźć teraz drogę do niego. Bo mi te gusie zablokowały miejsce. Znikniesz, proszę. No nie, no to ślepe zau... Okej, one zabijają. Chociaż... No nie, no one zablokowały przejście teraz.
No nie ma jak przejść. Ej, no to będzie... Nie, nie da się, nie da się, widzowie. No nie wiem, niech oni znikną najlepiej. No chodź, żebyś się nie zgubił. I wtedy ja przejdę tędy. No czy oni... Czy oni kiedyś znikną? On mnie teraz nie widzi, serio? Okej, on mnie widzi. Myślałem, że będę się w nich wejść. Ale po czym on mnie rozpoznaje? Czy ja potrzebuję coś mieć, żeby oni zniknęli? Ten debil jest teraz tam. To jest imbecyl. Tam ślepy zaułek, to ja jestem teraz debilem. O kurde. Czy ja mam się po prostu z nim teraz ścigać? I on teraz przyjdzie ten naokoło, czy on? Okej, on przyszedł normalnie, dobra, to dobrze. No proszę, no. No dajcie mi przejście do pa...
It's our job now.
No tak teraz speedrun zrobił, widzicie? W dupie mam tego kraba, elo.